Śmiejemy się czasem w naszej redakcji, że możni tego świata motoryzacyjnego oglądają nasze materiały i poprawiają samochody po naszej krytyce. Jednak w przypadku poliftowego Tucson być może nie jest to żart, a prawda. Zapraszam na materiał. Nasze poprzednie spotkanie z Tucsonem przebiegło w bardzo pozytywnej atmosferze. Zaskoczył komfort, przyjazność auta, wykończenie i ogólnie widać było, za co płacimy. Było jednak też parę detali, które zawodziły. Pierwsza sprawa, ekran systemu multimedialnego. W poprzedniku był on wbity w środek deski rozdzielczej, co według mnie nie wyglądało najlepiej. Tutaj natomiast mamy dość elegancki tablet wystający z deski rozdzielczej. Według mnie wygląda to o niebo lepiej i mamy też takie ładne, profilowane przyciski. Sam system zaś jest według mnie jednym z płynniej działających w przemyśle motoryzacyjnym. Przy okazji jest też bardzo intuicyjny. Wnętrze oprócz tego zostało niemal takie samo. Delikatnie poprawiono jakość plastików, a także ujednolicono kolor oświetlenia w środku. Wreszcie. Podobnie też zestaw audio. W końcu mamy do wyboru coś, co pozwoli na przyjemny odsłuch muzyki. Miejsca zaś jest od groma, nad nami ogromna panorama, a swoje 4 litery sadzamy na komfortowych fotelach. Trzymanie boczne znikome, chociaż w SUV-ie jest to nie za bardzo potrzebne. Same fotele są za to podgrzewane i wentylowane, z czego chłodzona jest część i siedziska, i oparcia. Nie do końca takie oczywiste. A sam zakres regulacji elektrycznej jest wystarczający, bez pamięci ustawień, co prawda. Jednak wydaje mi się, że przed liftem fotele były nieco niżej usadzone. Bagażnik również bez zmian, 560 litrów pojemności, pod podłogą koło zapasowe, a sama klapa bagażnika jest inteligentna. Jeśli podejdziemy do niej przy zamkniętym aucie i chwilę poczekamy, sama się uniesie. Koniec z bezsensownym machaniem nogami pod zderzakiem, trzymając w ręce zakupy. Chociaż jeśli staniecie przy tylnej klapie, żeby jeszcze z kimś pogadać, no cóż. Zewnętrznie samochód nieco wyładniał z przodu, natomiast z tyłu za sprawą zmienionego zderzaka moim zdaniem jest nieco gorzej. Inne są również LEDy, a w gamie felg zamiast 17 i 19 mamy cały przekrój od 16-calowej do 19-calowej. Niewiele, ale jednak zmieniło się pod kątem jednostek napędowych. Znika diesel 1.7, w jego miejsce pojawia się 1.6 o tej samej mocy 141 koni mechanicznych. Oprócz tego topowe 2 litry o mocy 185 koni oraz dwie jednostki benzynowe 1.6, wolno ssąca 132-konna oraz turbodoładowana 177 koni. Opcjonalnie dostępny jest napęd na 4 koła oraz dwusprzęgłowy automat.
W nasze ręce wpadła właśnie taka topowa benzynowa odmiana, sprzężona z dwusprzęgłowym automatem i napędem na 4 koła. Setka w 9 sekund nie robi co prawda wrażenia, przy okazji zdaje się, że ten silnik, wkręcając się na obroty, nieco się męczy. Być może dlatego, że po prostu ma on za małą pojemność do tak dużego samochodu. Dopiero w trybie sport natomiast zaczyna jakoś przyspieszać.
I tutaj jest coś, co moim zdaniem jest absolutną wadą. Nieco dynamiczne poruszanie się po mieście bez żadnych szaleństw. 15 litrów na setkę pojawi się na zegarach. Na autostradzie zaś będzie to 11, a w trasie około 8.
Ja rozumiem, SUV, napęd na 4 koła, ale wcześniej testowany diesel był oszczędny do bólu, a tutaj mamy wyniki spalania, no nie przymierzając takie jak w i30N, z tym, że towarzyszą temu zupełnie inne emocje. Samej mocy też wydaje mi się, że jest troszeczkę mniej niż na papierze. Obstawiałbym, że tak wyczuwalnie jest tu około 150 koni. Oczywiście sama elastyczność będzie lepsza niż chociażby w takim Qashqaiu z silnikiem 1.2.
Nadal też trzeba pochwalić skrzynię biegów DCT. Szybka, nieinwazyjna, po prostu taka, jaka powinna być, chociaż wydaje mi się, że z jednostką wysokoprężną działała jeszcze lepiej.
Trakcyjnie również jest nieco lepiej. Zwiększono opór samego układu kierowniczego, przez co zdaje się, że jednak mamy jakąś tam kontrolę i połączenie z przednią ośką. Poprzednio kierownicą można było kręcić za pomocą jednego palca, teraz jest to nieco utrudnione, co oczywiście odbija się na o wiele lepszej precyzji prowadzenia.
Zawieszenie za to jest nieco bardziej zwarte, ale nie ucierpiał na tym komfort jazdy. Nadal dziury wybierane są w bardzo przyjemny sposób, zaś przy nieco szybszym poruszaniu nie musimy się bać zakrętów.
Jeszcze o jednej rzeczy trzeba wspomnieć, mianowicie o wyciszeniu. Stoi ona na naprawdę bardzo wysokim poziomie, zarówno przy prędkościach normalnych, jak i autostradowych. Brawo Hyundai.
Więc zakończmy ten pozytywny test dość gorzkim podsumowaniem. Mimo że cennik Tucsona zaczyna się od sensownych 84 tysięcy, to jednak aby wyjechać takim autem jak nasze, przyjdzie nam zapłacić 177 tysięcy złotych.
Ała! Ta cena już zahacza o segment właściwie premium, chociaż nasz samochód ma coś z nim wspólnego, mianowicie nazwa wersji, bo jest to wersja premium. Osobiście zamiast benzynowej jednostki wybrałbym diesla pod maską, a jeżeli chodzi o konkurencję, Mazda CX-5, Honda CR-V nie będą tak przyjazne w codziennym użytkowaniu, chociaż CR-V świetnie jeździ. Qashqai, Tiguan czy też RAV4 gorzej wyglądają moim zdaniem, no a Eclipse Cross czy też ASX no to zupełnie inny stosunek jakości do ceny. Moim zdaniem to jest chyba jednak mój ulubiony SUV.
Mimo że nie cierpię SUV-ów. A czy Wam Hyundai również przypadł do gustu? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału oraz obejrzenia innych testów. Dzięki Wam możemy tworzyć coraz więcej materiałów. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.